Tysiące kilometrów tras rowerowych i mnóstwo ciekawych miejsc. Przygotuj się na dawkę inspiracji. Szlaki rowerowe Polski, zapraszamy! A dzisiaj trasa po dwóch stronach granicy z Niemcami.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku Polskich Szlaków Rowerowych. Jesteśmy w miejscowości Stare Łysogórki. A jakże. Tamten znak wskazuje, że miejscowość Siekierki jest za 3 km. Może to wskazywać tylko na jedno. Jesteśmy w pobliżu w ostatnim czasie coraz bardziej popularnego szlaku rowerowego Odra-Nysa. Szlaku, który kręci się trochę po niemieckiej stronie, trochę po polskiej stronie, no a daje wielką radość jazdy wzdłuż rzeki. Wzdłuż rzek tak naprawdę, jak sama nazwa wskazuje. A dzisiaj trochę po niemieckiej, trochę po polskiej stronie, a odrobinkę odbijemy jeszcze tam w głąb lądu.
Ale zanim przygoda, to kilka słów o szlaku. Jesteśmy w województwie zachodniopomorskim na granicy z Niemcami, na południe od Szczecina. Zahaczymy o Cedynię, Moryń i inne przygraniczne miejscowości. Około 53 km z jednym większym podjazdem. A głównym bohaterem wycieczki będzie przepiękny most nad Odrą w Siekierkach. Będzie też niemiecki odcinek, świetne miejsce przyjazne rowerzystom oraz miejsce pamięci. No i wiele, wiele więcej. Ruszajmy!
I w ogóle mam wrażenie, że zapowiada się trochę lepszy dzień, taki upałowo dzisiaj, w sensie takim, że jest już godzina 11, a czuć taki... No w nocy padało trochę, więc czuć taki lekki powiew świeżości. Może dlatego też, że mam czyste włosy, ale to...
O, proszę Państwa, <laughs> za takie tutaj wygibasy zostawcie już teraz kciuki w górę, subskrypcję, a jakże by inaczej. A na koniec filmu zostawcie kilka słów od siebie w komentarzach. Czytamy wszystkie, za wszystkie serdecznie dziękujemy. No dobra, nie ma co przedłużać, bo i tak ten wstęp jest ciut przydługi, więc ruszajmy z Łysych Górek Starych na Siekierki. No ten krajobraz po lewej nie może zwiastować niczego innego jak sąsiedztwa rzeki. To chciałbym wam pokazać takie znaki. To bardzo fajne znaki. Bardzo takie znaki lubimy, żeby odnaleźć coś na trasie bez zaglądania w mapę. Jak najbardziej na plus. A Ola z tym żarem to chyba się myliła, bo jest gorąc. No i tutaj przed wami fragment trasy Pojezierzy Zachodnich, odcinek Siekierki Trzcińsko-Zdrój. To jest ta 20, o której wam mówiłem. I to wygląda następująco. To jest most w Siekierkach przez Moryń Gotków do Trzcińska. A tak wygląda Większa informacja o trasach. Wiecie co? Okazuje się, że ta trasa, którą przekminiliśmy sobie wczoraj wieczorem, jest trasą pi razy drzwi taką, jaką proponuje gmina Cedynia. Bo zobaczcie, jesteśmy w Siekierkach, pojedziemy do kolejnego mostu po niemieckiej stronie na wysokości Osinowa Dolnego do Cedyni i tam dalej zakręcimy znowu do Siekierek. My tylko troszeczkę to wydłużymy, bo pojedziemy bardziej na południe, tędy wyjedziemy.
Cofam to, co powiedziałam 10-15 minut temu odnośnie upału. Jest znowu duszno i skwarno. Także cofam to, co powiedziałam.
Ale przed nami nic innego jak przepiękny, przedługi, rowerowy most w Siekierkach. Proszę Państwa, cóż to za atrakcja.
Zatem jest i on, most w Siekierkach, a tak naprawdę mosty, które łącznie liczą sobie ponad 700 metrów rowerowej przeprawy nad Odrą. To naoczny dowód nie tylko na współpracę polsko-niemiecką, ale także na świetne wykorzystanie reliktów przeszłości. Był to dawny most kolejowy z XIX wieku. To nowoczesne rozwiązanie to także dobra okazja do podglądania przyrody i to z różnych perspektyw. Znajduje się tam platforma widokowa. A podobne rowerowe smaczki znajdziesz w naszym przewodniku. Link w opisie filmu.
Jak ci się jedzie mostem?
Bardzo przyjemnie, bardzo ładnie. Naprawdę jest bardzo, bardzo malowniczy.
Można powiedzieć, że most w Siekierkach składa się z kilku etapów. Przejechaliśmy przez pierwszą część, a jesteśmy już w Niemczech. Trasa Pojezierz Zachodnich 00. Tu rozpoczyna się ta trasa. My na drugiej części mostu. I teraz przebijemy się przez Odrę. Wszystko na to wskazuje. Dojeżdżamy do końca mostu i jesteśmy już na niemieckim lądzie.
We were bike dirt tires on paved concrete on the right roads.
No to jesteśmy. Stało się. Na niemieckiej ziemi, na trasie Odra-Nysa. Jak tam wrażenia pierwsze?
No jak wiadomo, niemieckie trasy, zarówno jak i samochodowe, tak i rowerowe, no są chyba w nieco lepszym stanie niż u nas.
Więc jest szeroko, jest asfalt.
Szeroko na pewno.
No fajnie.
Feels like riding a bike, just you and I down long back roads, your brown hair blowing in the wind like it did back then. All those teenage summer nights when I love you, you love me too. It was so easy, still get that feeling. When our eyes meet, I can hop back on our love like riding a bike, like riding a bike.
A przed nami drugi most. Powrotny do Polski. Niemiecki romans trwał około 11 km. Ale bajeczka, co? Zatrzymamy się? No to wróciliśmy. RP. Jesteśmy. Województwo zachodniopomorskie. Gmina Cedynia. A nadal wszystko po niemiecku. No zobaczcie, tu się dzieje naprawdę dużo. Rowerowo tak nie do końca. W planach gmina Cedynia ma tutaj do zrobienia drogę rowerową, która ma iść gdzieś tutaj. No ale trzeba się przemęczyć chwilę, niestety. I to troszeczkę psuje nasze plany z poleceniem tej trasy rodzinom z dziećmi, bo to się nie doda dla rodzin z dziećmi niestety. Okej, plus jest taki, że jest chodnik, więc potraktujmy ten odcinek jako już bardziej przyjazny rowerzystom. Powiem wam, że tutaj się czuję bardziej w Niemczech niż gdy byliśmy przez chwilę w Niemczech. Zigaretten, Friseur, Marktplatz. Dobrze, że bigos po polsku. Zigaretten. No i Biedronka też po polsku. No i zobaczcie, wyjechaliśmy tylko z tego Ciścynowa Dolnego, a tutaj jedno auto przyjechało, jedno gdzieś tam się wlecze za nami. Wszystko dzieje się na granicy. Niemcy tylko przyjeżdżają, robią zakupy, tankują do pełna i wracają. No a tutaj, chwilę przed Cedynią, odnaleźć chcemy pamiątkowe miejsce. Miejsce, w okolicy którego rozegrała się sławna bitwa pod Cedynią, o której uczą najmłodszych kiedyś chyba w gimnazjach. Teraz to już w podstawówce.
O, nie zmieniłem przerzutki. Ja polegnę pod Cedynią. Nie ma mowy. Okej, są wiatki. Jest mozaika. Jest pomnik na górze. Jest warownia. Pomnik polskiego zwycięstwa nad Odrą. Miejsce słynnej zwycięskiej bitwy Mieszka I nad wojskami margrabiego saskiego Hodona w 972 roku. Okej, rowery zostawiamy. No i wchodzimy. Podobno jest przepiękny widok na Dolinę Odry. Sprawdzimy. Ona już na szczycie, a ja się kończę wdrapywać.
No, oczekiwałam czegoś innego. Ale i tak jest ładnie.
Uff, no jest ładnie. Myślałem, że będzie z tej strony widać wodę, no, a tam trochę widać wodę. Dolina Odry to Dolina Odry. Tam też widać, jak się kręci. No okej, rzeczywiście tamtego jednego odcinka brakowało, ale już wjeżdżamy na pełnoprawną ścieżkę rowerową. Cedynia 3. No i Bajunia, zachodniopomorskie. Takim cię lubię.
Loved you, you love me too. It was so easy, still get that feeling.
Okej, no i stało się. Dojechaliśmy. Cedynia. Trochę bez ścieżki, trochę ze ścieżką, jak widzicie. Ale powoli zbieramy się do wyjazdu z Cedyni. Z Cedyni, w której jest taki ukrop. Ja to już po prostu nie daję rady, nie? Żar się leje z nieba.
All my life, I thought that love was just a lie, a way to feel an unrealistic high. We get our fix, but never satisfied. Give you all of my love.
No idzie dobre, idzie lepsze. O, ścieżka rowerowa powstaje po lewej stronie. Łamana pewnie z chodnikiem, ale będzie co kręcić. No a tutaj świeżutka ścieżka.
Jeszcze nie przybrudzona w ogóle.
Tu tak. I dojedziemy ją do Żelichowa i tam połączymy się z trasą Pojezierzy Zachodnich. My na Moryń. Ale fajnie, co?
Dojechaliśmy do stacji Klępicz i idziemy się napić czegoś zimnego i zaraz zobaczycie, w jakim fajnym miejscu.
She tells me that we're alright. She says, hey, baby.
Jak tam, pani Aleksandro?
Będę teraz wpisywała się. Oj.
I proszę zostawić wlepkę.
Tak.
No stety, niestety, zobaczcie, jest tutaj samoobsługa. I to, co nas najbardziej zapraszało, to zimne napoje. Chyba się spóźniliśmy o całą wieczność. Ale można sobie zagotować kawkę.
Kleje, kręci mnie kręcenie, co ty myślisz?
Jest kawka tutaj, cukier, sól, barszcz czerwony.
Times roll. Shake, shake, rock and roll. Shake, shake, rock and roll. Light it up and have some fun. We're dancing till the morning sun. I don't do the mashed potato. I don't do the twist. I'm staring at the ground, looking like a clown, not moving my hips.
No i jesteśmy, dojechaliśmy do miejscowości Moryń. Mam zielone.
Światło mam zielone i wiaderka prawo patrz, hej! No, gadają, no i hej!
We're driving cars on a Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. We wanna go.
Chyba rak, nie rak, co? No i tutaj w tejże miejscowości jest całkiem okazałe jeziorko, więc gdy będziecie, zapraszamy, wpadajcie. Okej, 11 km później Stare Łysogórki, ale zanim dotrzemy do auta, zabierzemy was jeszcze na miejsce pamięci. Odkryjemy miłość nieznaną.
Przegonimy wiatr wesoły znowu fali dna. Oznaczymy kraj zakochany. Długość ta, szerokość ta. Miłowania głodni jak wilcy. Nauczymy się w tym kraju od pierwszego dnia. Słów, którymi mówią tubylcy.
Szabadabada.
Szabadabada. Chcemy zajechać teraz, nie?
Tak. Siekierkowski cmentarz żołnierzy I Armii Wojska Polskiego w Starych Łysogórkach. No i z tego, co się dowiadujemy z tablicy, pochowanych jest tutaj 1987 żołnierzy w trzech ekshumacjach. Oczywiście żołnierzy poległych podczas II wojny światowej.
2000 grobów prawie. Samych młodych osób. Straszne to jest.
<sighs> Wszystko wskazuje na to, że to właśnie dzięki nim wojna trwała tyle, ile trwała. Między innymi oczywiście dzięki tym żołnierzom, ale nagrobki wskazują, że no, ich śmierć ponieśli w kwietniu 1945 roku. Jak było zapisane na tablicy, podczas szturmu Odry. Kwiecień 45. Niecały miesiąc później zakończyła się wojna w tej części świata. Jan Paweł II. Wojna jest zawsze porażką ludzkości. Pamięci księdza arcybiskupa Kazimierza Majdańskiego i świadka polsko-niemieckiego pojednania. No, tutaj rzeczywiście takiego i innej jeszcze perspektywy daje świadomość, że jesteśmy na granicy polsko-niemieckiej. A teraz sobie przejeżdżamy na rowerkach z uśmiechem. Fajnie, pozdrawiamy się. Rowerzyści rowerzystom machają. Trzeba iść do przodu, oczywiście. Ale takie miejsca też są ważne, bo o historii nie można zapomnieć. Historia też buduje społeczeństwo. Ale byliśmy też pod Cedynią, gdzie Mieszko zwyciężył. Tutaj też koniec końców zwyciężyliśmy przecież. Koniec końców. Dobra, jeszcze czołg i krótkie podsumowanie. Wcześniej wspomniany czołg jest bardzo blisko cmentarza. No i tutaj po prawej jest chyba muzeum, tak?
Ale do 17.
Zamknięte. Nawet do 16. A nie, sobotę do 17. No i dojechaliśmy. Pętelka dokręcona.
Podsumowanie.
No okej, a zatem prawie 60 km za nami, więc panie Aleksandro, proszę powiedzieć, jak wrażenia, jak podobała się pani nasza polsko-niemiecko, pojezierzańsko, odrzańsko, Historyczna pętla.
Bardzo mi się podobało, bardzo fajnie było. Super, że te mosty są takie, co łączą dwa kraje i w ogóle fajnie się przez nie przejeżdża, no bo mamy widok na wodę, na kaczuszki i inne ptaszki, także naprawdę fajne, fajne miejsce. Po niemieckiej stronie też fajnie się kręciło, krótko, bo krótko, ale bardzo fajnie. No ale to tak jak mówiliśmy, że te niemieckie trasy zawsze są takie, znaczy dużo po Niemczech nie jeździliśmy prawie, że wcale, trzeba to będzie nadrobić.
Nie, no trochę jeździliśmy.
Coś tam pokręciliśmy, ale no nie wiem, ja tak jak dopieszczone są, no.
Dopieszczone są.
No i co, tutaj przez te lasy też się fajnie jeździło. My też tutaj fajne mamy ścieżki w ogóle asfaltowe i to tak widać, że one są takie nówki sztuki, także naprawdę fajnie. Przyrodniczo też było fajnie, bo było dużo lasu i pod koniec już jak kręciliśmy, to ten las naprawdę wyrósł nam jak po prostu z nieba dar, bo dawał trochę chłodu i cienia, a to było nam bardzo potrzebne. No i co? Było fajnie.
Tak jak Ola wspomniała, część trasy biegła przez ścieżki rowerowe. No i te odcinki są prima sort. To są te Pojezierze Zachodnie, to jest fragmencik wokoło, to są fragmenty blisko Cedyni. Tam, jak widzieliśmy, są planowane, a nawet już robione kolejne ścieżki rowerowe. Więc być może, gdy ten film się ukazuje, to już są dokończone i jedzie się zupełnie, zupełnie inaczej. Bardziej, bardziej płynnie. Końcóweczka, no i ten powrót, te 11 km przez las. Fajnie, spokojnie, bez ruchu samochodowego praktycznie zupełnie. No ale dziurawa ta droga była straszliwie, straszliwie dziurawa i no nie jechało się zbyt płynnie. Historyczne aspekty na tej trasie również i to całkiem spore, bo i Cedynia, no i tutaj miejscowość, teraz zerknąłem, żeby się nie pomylić, Stare Łysogórki, miejsce pamięci, cmentarz.
Ale ty tu gadu gadu, a ja 4 grzyby znalazłam.
Poważnie? Jakie?
Chodź za mną, tylko teraz muszę zacząć od tej strony.
Prawdziwka?
Nie.
No, jakieś stare ciapciaki.
Drugi, trzeci i czwarty tu.
Nie. Nie, to takie stare zające.
I piąty tu. I szósty, siódmy.
Stare jakieś zajęce, nikt ich nie zbiera, daj ty spokój, nie będziesz ich jadła.
Nie będę ich jadła, ale
Jakbyś kanie znalazła, albo prawdziwa jakiegoś.
liczy się fakt, że mam tak bystre oko i je znalazłam.
O, ty bystrzaku. A zatem, nie przedłużając, Loverowi.
Jedźmy razem, do zobaczenia!
Dziękujemy wszystkim, którzy dokładają swoją cegiełkę do naszego rowerowego kręcenia. Jesteście super! Na dziś to już wszystko. Zapraszamy na nasze inne filmy z polskich szlaków rowerowych, ale nie tylko. Do zobaczenia, hej!